Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Polski Rolnik. I co, na samym wstępie zostawcie łapkę w górę oraz hashtag zakupy, a ja przypnę wam serduszko. I mam dzisiaj dla was taką drugą propozycję, a mianowicie jeżeli uda wam się pod tym filmem do końca dnia wbić 200 łapek, no to jutro macie kolejny odcineczek z tej serii oczywiście. I zapytacie się, czemu hashtag zakupy. A to dlatego, że dzisiaj mam taki plan zadzwonić tutaj do takiego pana z ogłoszenia, które właśnie na ekranie widzicie, bo znalazłem na OLX-ach, po kombajn Fara, Fachra, Fara, wiecie, o co chodzi. Nie wiem, po co kierunek na gospodarstwie wrzucam, ale mniejsza. Bo się właśnie to ogłoszenie mi wyświetliło, a jest to bardzo blisko, bo jest to praktycznie ta sama wiocha, tylko na końcu. Więc no ja jak to zobaczyłem, to od razu mówię, ja to muszę przynajmniej jechać obejrzeć, jak mi się spodoba, to kupuję kombajn. A za cenę też bardzo okazyjną, bo jest wystawiony za około tam chyba 10 tysięcy czy 9, ale myślę, że jeszcze sobie spróbujemy coś stargować, co by za dużo nie dać zarobić temu handlarzowi. Znaczy nie no, raczej to nie jest handlarz. Coś tego typa kojarzę, ale jakoś tak nigdy tam u niego nie byłem, nie rozmawiałem z nim ani nic, więc no dzisiaj go poznamy. Ale wam powiem, że tutaj jest siła w tym rozpierniczaczu, <laughs> że rozwala to dość potężnie. Ale fajnie, fajnie to wygląda. Duże obroty i fajnie to przewala, chociaż, a nie, że na malutkich obrotach i to tam ledwo przewali. To musi się rozwalić to siano. Dobra, tutaj zawinąć powoli. Przewrócimy sobie tą łączkę i pojedziemy. Pojedziemy rowerem, bo mamy dość blisko, więc stwierdziłem, że no w sumie czym innym mógłbym jechać, samochodu nie mam. Ale jakby było gdzieś dalej, no to bym poprosił kogoś, żeby mnie zawiózł. Ale jak tutaj mam blisko, to sobie podjadę. Ojojojoj, policja, kurw. Już, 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 już. Sorry. Skręć, włączymy ten kierunek jednak, bo jak zaraz nas schaltują, to będzie śmiesznie. Teoretycznie tak nie powinno się wyjeżdżać, ale jeszcze bez światła, bez niczego. Jak ja mam szczęście, że mnie nie schaltowali. Dobra, lecimy sobie tu. Sianko tutaj oczywiście będziemy zbierać pewnie też w jednym z następnych odcinków. Ale jeżeli uda się ten kombajn kupić, no to trzeba będzie go przetestować jak najszybciej. Więc zapewne w następnym odcinku będą testy kombajna, o ile nam się uda go zakupić.
Zaczniemy sobie żniwa. No jak nie, to i tak będziemy musieli sobie żniwa zaczynać. To wtedy po prostu będę musiał kogoś tutaj wynająć. Ale szczerze wam powiem, że no jednak ten kombajn jest tu potrzebny u mnie, bo tak zawsze jak kogoś wynajmuję, to on się denerwuje, bo ja sobie lubię od razu workować te zboże, żeby je mieć gdzie zmagazynować, a przejazdowego klepiska nie mam, w sensie mam, ale tam maszyny trzymam, bo jednak bardziej mi zależy na tym i zawsze bawię się w worki, bo worki to można na sobie poukładać i wiecie, dość sporo wejdzie. No a jak ktoś robi na godzinę albo mu się śpieszy, to tak niezbyt chce czekać, aż ja sobie naworkuję tego zboża, żeby móc dopiero mi następny wysypać zbiornik. Dobra. No ale zobaczymy. Jeżeli się uda kupić, to fajnie, no jeżeli nie, to w tym roku sobie jeszcze odpuszczę. No ogólnie zaraz będziemy mieli już tutaj zrobione. Pójdę tylko do domu po telefon i zadzwonimy sobie. A nie, czekajcie, mam telefon w kieszeni. Wziąłem jednak. O, tutaj fajnie sianko, niech schnie. Eleganckie. Władimirec tu sobie daje radę. Ogólnie też myślałem nad czymś takim jak tur do Władimirca, bo w sumie mi by się przydał, no ale to jeszcze raczej nie w tym sezonie, bo mam 20 tysięcy na koncie, to jak za ten kombajn dam z 9, to zostanie mi 11. To zawsze tam, wiecie, jakieś pieniądze na życie trzeba mieć. No ale w następnym roku, no taki tur ile myślicie? Z 3004? Jak jedna sekcja, jak dwusekcyjny, no to pewnie z 5, 6, tak myślę. Dobra, to mamy skończoną łąkę. Poszło już o wiele szybciej niż myślałem. Odstawimy tu sobie Władimirca. Schowam od razu przewracarkę tam, gdzie stała. O, dobra. Żeby nie rdzewiało nic, tylko żeby oczywiście pod dachem było schowane. Pomalutku tu trzeba wcofać, żeby nic nie urwać. Ogólnie, jeżeli macie jakieś fajne pomysły na takie odcinki, to możecie pisać, co bym tutaj mógł porobić. O, elegancko. A ja tam będę się do was dostosowywał. O kurwa, świnia wylazła. Znaczy kurwa. <laughs> Locha, już, poszła. No idź. No dobra, może nie uciekną. Zamknę bramę dla wszystkiego. To nawet jak gdzieś będę chodzić, to po podwórku. Zostawię tak o. I biorę sobie landrynę. Chociaż najpierw to wiecie co? Zadzwonimy do niego. Czekajcie.
No, wyciągnę swoje Nokie. Dobra, dzwonimy. Dzień dobry.
Dobry, kurwa, co tam trzeba?
Ja w sprawie ogłoszenia dzwonię.
A, o kombajn Fachrara pan dzwoni.
Tak, tak, o kombajn Fara mi chodzi. Cena ostateczna?
Panie, jak pan zdecydowany, to mogę spuścić trochę. Oczywiście nie za dużo, bo ja go już prawie za darmo oddaję.
A, to za 8000 byśmy się dogadali, pójdzie.
Dobra, kurwa, niech stracę.
A w jakim on jest stanie?
Panie, jak z fabryki. Do samego końca kosił. Rdzy tylko trochę jest.
A, no dobra, to adres taki jak w ogłoszeniu.
Tak, tylko ja na wyjeździe jestem aktualnie. To tam pan pójdzie, on stoi, se go pan obejrzy. Jak się spodoba, to bierz pan, a pieniądze na konto pan przeleje. Tylko pan uważaj, jak żonka wylezie, to pan mówi, że ja go za 3000 oddaję, bo wie pan, wszystko mi ta względna jędza zabierze.
Okej, okej, dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, dziękuję.
No dobra, to w sumie jedziemy. Jak się dogadaliśmy w miarę, to trzeba jechać obejrzeć. Niestety, jak słyszeliście, no to go nie ma tutaj, więc będę tylko na siebie zdany. No ale to tam go przepalimy, zobaczymy co i jak. Mam nadzieję, że ropa chociaż w nim jest. Będzie przypał. Dobra, weźmiemy sobie, zamkniemy tutaj bramę i lecimy naszym rowerkiem. Ale wiedziałem, żeby ten rower no nie kupić, tylko podprowadzić, ale to takie można powiedzieć, że pożyczenie. Często się przydaje ten rowerek. On chyba gdzieś tu mieszkał. Tak mi się kojarzy. Czekajcie, tu nie. Tu też nie, tu to ten Józiek mieszka. Tu też nie, jak ten transformator wyje strasznie. Tu jakiś kombajn stoi, ale to nie, to klas, ale my chcemy fara. Może tu? To tu będzie chyba. A ty, jakiś samochód stoi, to musi żonki. Ciekawe, czy żonka wie, że ja tu przyjechałem. <laughs> Powie, że ja ją okradam. Dobra. Ty, no wam powiem, że w stanie tako wizualnym to no trochę poździerany. Ale się nie ma w sumie co dziwić, no widać, że pracował. Ty, ale chyba lakier to jeszcze świeży taki w miarę. Oryginalny, tak mi się zdaje. No poobdzierany, o tu widać, że było gdzieś przywalone, bo jest na tym zgięciu. Tu rura też musiała być gdzieś przywalone, bo jest za bardzo zdarta. Ale tak, to chyba nie jest źle, wam powiem. Zaraz zobaczymy, czy to będzie działać. W sumie nie spytałem się, ile on był niepalony. Ale no zaraz się okaże, czy odpali. To jeszcze chyba są drewniane te belki, mi się zdaje. Może i nie, może tak się tylko zdaje, no nie wiem. Nawet szczerze. Dobra, siądziemy sobie.
O, zapalił o dziwo. O dziwo dał radę. Czekajcie. Czekaj, które to się dźwignię podnosiło? Dobra, chyba to... O kurwa, header też dźwignął. No, opuścimy ten header z powrotem. I uwaga, uwaga. Trzeba rozłożyć tutaj tą klapę do góry. Też się rozkłada, nie piszczy nic, nie dzwoni, dobra. Dobra. Ty działa, o dziwo. No ja jestem w szoku. Dobra, wyleziemy sobie. Zobaczymy, jak to wszystko pracuje tu. Tutaj klawisze zostane są, dobra. Tu wszystko działa, uważać trzeba, żeby mnie nie wkręciło. Tam się wszystko kręci, a jak te... Nie, no chyba w miarę napięte te łańcuchy są. W miarę chyba jeszcze dobre. Tutaj noże są wszystkie, wszystkie są. O, zobaczymy, czy hydraulika działa. Dobra, działa. Tutaj jest chyba tylko jedna ta sekcja, tak mi się zdaje przynajmniej, że wysuwania nie ma. Za stara technologia. Ale tu działa. Wszystko fajnie, w miarę nawet szybko, jak widzicie. No co? Wyłączymy sobie go. Tutaj header działa, dobra. Podjedziemy, wyjadę z tego. Układ jezdny też wszystko działa. Tutaj zdaje się, że wszystko ok, no. To co? Chyba biorę i po prostu mu pieniądze przeleję. Jeszcze się czekajcie, jeszcze trzeba tu obejść wszystko. Nie no, zdaje się ok, paski. Nawet paski nie struchciałe w miarę. Tutaj nic nie pourywane. To no w dobrym stanie jak na taki kombajn. Ciekawe, ile on hektarów kosił nim. Bo chyba niedużo, wygląda dość dobrze. No dobra, no nie ma co się zastanawiać. Koła mi się tylko trochę nie podobają, ale to tam do zrobienia. Do umycia, do pomalowania i będzie funkielnówka nieśmigany. Czekajcie, żeby jej nie zarysować tego samochodu. Dobra. O. Chyba on zadzwonił, powiedział, że ja ten kombajn wezmę. Lecimy na gospodarstwo. A, czekajcie. Rower bym wziął. Zaraz wymienię kombajn na rower. Pieniądze oczywiście mu przeleję. Nie wiem, jakoś spróbuję w gardziel to wsadzić, ale zobaczymy, czy mi się uda. O, wezmę rower. Wrzucę go. Nic tu nie jedzie, nie jedzie, żeby mnie zaraz nie sprzątnęło.
Czekajcie. Tak bardziej do gardzieli chciałem. O. Dobra. <laughs> Powiedzmy, że może być. Nie wiem, opowiem wam zaraz historię z udziałem właśnie tak wsadzonego roweru. Trzeba pomału jechać po prostu. Dobra, lecimy. Przyjechał do mnie w tamtym roku chyba? Tak, to było w tamtym roku. Przyjechał facet do mnie zboże kosić. I miał tak wsadzony tutaj rower, chyba nawet taki sam jak ten, tylko niebieski. Miał taki rower wsadzony właśnie tak jak tu. I przyjechał, postawił mi za ciągnikiem i zaczął kosić, co nie? Ja tego nie widziałem nawet. No i ja musiałem cofnąć, żeby podjechać pod rurę, co nie? Bo nie mogłem zawrócić, nie było miejsca, musiałem cofnąć. No i jak zawróciłem, znaczy jak cofnąłem, tak patrzę do tyłu i patrzę, o, rower. I tak, wiecie, dosłownie może z 10 cm cofnąłem i go zobaczyłem. Ale już przednia opona była tak scentrowana, że to szok. No i wtedy musiałem nie dość, że za usługę zapłacić, to jeszcze za rower. Dobra. Tutaj sobie go gdzieś postawię. Trzeba będzie jakąś szopę dla niego ubić. No bo to... A, tu widać, że są jakieś części z innego kombajnu chyba powsadzane, bo są w innym kolorze tu z tyłu ta siatka, jak widzicie. Czy co to tam jest? Dobra. O, tu sobie go postawię. A nie, bo nie będę mógł watkiem wyjechać, to muszę go tu postawić jednak. Coś się ogarnie, jakieś miejsce dla niego. O, w stodole on będzie idealnie pasował. Tylko tam miejsce jest teraz? No, chyba nie ma. Dobra, puścimy sobie. Zgasimy. No i dzisiaj już nie będę leciał, bo to trzeba, wiadomo, wszystko poprzesmarowywać w nim. I dziś już nie będę kosił, bo to trzeba przesmarować, tam oleje posprawdzać, najlepiej powymieniać. Zatankować go, filtry posprawdzać, więc dzisiaj sobie żniwowanie darujemy. Ale no fajny nabyteczek. Zobaczymy, jak się będzie sprawować. Ważne, że coś swojego, coś nowego, znaczy coś nowego, coś swojego, nowy nabytek w sensie na gospodarstwie. Zobaczymy. <laughs> Mam nadzieję, że nie będę tego żałował i że nie będę po te pieniądze musiał później się upominać o zwrot, jeżeli się okaże jakimś złomem. No ale trzeba być pozytywnie do tego nastawionym. Wiadomo, trochę poobdzierany, no ale to nie jest nowy kombajn, nie ma co oczekiwać. Tyle, co on pewnie lat ma, to ja w szoku. I co? Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Dzisiaj tak trochę krócej, ale jakoś sobie poradzicie z krótszym odcineczkiem. Jutro możecie mieć drugi, więc no. Siemaneczko!